No znam, jest dla mnie dobry kolega. Kiedy wypije, to wypije, kiedy nie wypije, to nie wypije. Ma ogromne przerwy. Po pół roku nieraz, no a jak zaskoczy, to przez tydzień pije. No więcej nie.
Policja go nie interesuje. Nie wiem dlaczego. Ja rowerem jechałem, prowadziłem chodnikiem, to mnie zgarnęli i musiałem płacić 200 zł.
A jest tak, to jest sympatyczny, koleżeński, no nikomu w drogę nie wchodzi, a że trochę maruda, no to trudno. No jak każdy, jak wypije.
Nie umiałem wcale, nikt nie uczył mnie, jak trzeba żyć. Do przodu i wspaniale, motylem całe życie być. Nie martwić się o jutro, nie czekać, aż coś zmieni się, by już nie było smutno. Głową rusz i nigdy w życiu już nie spoglądaj nigdy wstecz. Bierz od życia to, co chcesz, nawet kiedy mówią nie.
Wódka ta.
Im się śmiej.
Kurwa, lepiej wódki trochę wypić, jak wiesz, no. Miałem parę sztuk. Przeszło, przeszło. Przez moje ręce i się przewinęło. Jeździłem po Polsce, rozumiesz? No, wszędzie byłem. No może nie wszędzie, no ale gdzie nie byłem? W Rzeszowie tylko nie byłem. W Rzeszowie nie byłem, to już mówię prawdę. Zapoznałem sobie taką Marylę z Piotrkowa Trybunalskiego. Luks była. Na Nowym Rynku mieszkaliśmy. Musieliśmy przechodzić, wiesz, przez ten pokój, co starzy spali, bo ja miałem od ulicy ostatni. Stary i tak nas złapał. Mówi, jak ta kurwa z domu nie wyjdzie, mówi, ja wychodzę z domu albo ta kurwa. Matka też nie wiedziała, co robić. Mówi, Boniek, bierz tą dziewuchę i wychodź tego. I ożeniłbym się, z tą Marylą bym się ożenił, ale no wiesz, nie miałem chaty. No co miałem ją, kurwa, w jesień na łąkę iść, na muszle? No trzeba było gdzieś na chaty szukać. A musiałem tą Marylę odwieźć do Piotrkowa i zostawić ją tam, no bo mówię, Maryla, no widzisz, jak u mnie jest. Chociaż u niej, kurwa, też lepiej nie było.
Zakochałem się w babie.
A Kryśka. Tylko że się dobrze pierdoliła. Ani tak, ani żadna z niej piękność. Właściwie. A źle miała. Jak ja od lekarzy wszystkie pieniądze wybrałem, kurwa i wiesz.
O, rzuciła mnie. Dzisiaj w nocy mnie rzuciła.
I tak tu była jeszcze. Parę razy była tu. Była. Parę razy była. Tu leżała. Miałem taki wielki kwiat, wiesz? O, patrz, ten kwiat stoi tu. Tylko był w donicy, wiesz, taki. Dostałem ten kwiat. To upiło się te kurwisko i przewróciło się na ten kwiat. Potłukła, kurwa. Ziemi, kurwa, muszę ten dywan wytrzepać, bo tu piachu od cholery jest. <laughs> Tak.
To kurwa jest. Ostateczna. Ja jako Boniek. Ona mnie rzuciła. Ja ją też rzucę. Kryśka wróci. Ja wiem, że wróci.
Ano żyłem z Grażyną. Ta Grażyna u mnie była 2,5 roku, prawie 3 lata była. Czy pokażę ją na zdjęciu, jaka dupa, kurwa. Ale to było jeszcze przed Kryśką, przed Kryśką. Grażyna też lubiała wychlać. Przecież, kurwa, ona się za tym trzęsła. Ja taki nie byłem. Kurwa, ona w życiu pieniędzy, ona na pieniądzach się nie znała. Kiedy ona miała pieniądze? Chodziliśmy do chamu, wiesz, na pole, bo nie było co jeść. Na kartofle, na marchew, kurwa, na wszystko chodziliśmy. Tu, wiesz, otolice, kurwa. Tam chodzili po tych działkach i żeśmy kradli, bo nie było co jeść, kurwa. No. I pojechała i chuj, wyjechała. I ja się trochę, wiesz, też trochę, kurwa, załamałem. No i tak, wiesz. No i dyktę też zacząłem chlać. Przecież mówię, no jak było, kurwa, no co mam zaprzeczyć? Ale chuj tam to wiesz. Aby, kurwa, go ma, żeby źle nie było. Tam, żeby gorzej nie było. Żeby gorzej nie było.
A ja nieraz nie mam nic, kurwa, nie mam co zjeść. Pójdę nieraz do zakonnic, wiesz, tu w Aleję Sienkiewicza do panien, tam coś zrobię, tego, no to wiesz, tam jeść dadzą i tak, kurwa, i w kółko. Teraz ostatnio wstałem, kurwa, 2 w nocy, taki głodny byłem, wody, wpierdoliłem się tu w ogródek, narwałem marchwi, pietruszki i z wodą to. 2 w nocy gotowałem i jadłem to. I wstaję tak gdzieś 8, 9, idę do kuchni, patrzę w garze, coś jest. Podgrzało się. Człowieku, ja, jak splunąłem, kurwa, wylałem to do wiadra w chuj, co ty ugotowałeś? A po pijaku patrz, kurwa, jadłem to. Wylałem to w chuj.